W dzisiejszym odcinku serii wideoporadników pokażemy Wam, jak prawidłowo zapakować koła. Zapraszamy! Zanim przystąpimy do pakowania, powinniśmy przygotować miarkę lub taśmę krawiecką, taśmę klejącą, wagę, kartonowe pudełko, folię bąbelkową lub inny wypełniacz, np. skrawki gazet. Zaczynamy od wyłożenia dna kartonu folią bąbelkową lub skrawkami pomiętych gazet. Następnie wewnątrz przygotowanego pudełka umieszczamy koło i dokładnie je zabezpieczamy. Wszelkie wolne przestrzenie uzupełniamy folią bąbelkową lub pogniecionymi skrawkami gazet. Uniemożliwi to przemieszczanie się koła po zapakowaniu. Pudełko zamykamy oraz zaklejamy taśmą, upewniając się, że nie otworzy się podczas transportu. W kolejnym etapie mierzymy wszystkie trzy wymiary zapakowanego kartonu: długość, szerokość, wysokość oraz ważymy go. W tym momencie możemy już wejść na stronę www.epaka.pl i wprowadzić uzyskane wartości. System automatycznie wyświetli nam najkorzystniejsze opcje wysyłki i umożliwi nadanie paczki. Gdy posiadamy już wydrukowaną etykietę przewozową, umieszczamy ją w przyldze, a następnie przyklejamy na karton. Alternatywnie etykietę można również przykleić taśmą bezbarwną. Teraz możemy mieć pewność, że nasza paczka bezpiecznie dotrze do adresata. Znajdziesz nas na Instagramie, Facebooku i YouTubie. epaka.pl. Zamawianie kuriera jeszcze nigdy nie było takie proste.